Węgorzewo, godzina osiemnasta, piątek. To czas, w którym spotykamy się na Zamkowej dwadzieścia cztery. Jeśli chcecie dołączyć, to zapraszamy. Dosyć często zdarza się, że w piątki wpadają do nas tutaj ludzie z różnego rodzaju problemami, aby je obmodlić, więc jesteśmy otwarci też, by służyć ludziom z zewnątrz. W ogóle jako wspólnota jesteśmy otwarci i można wpadać na nasze spotkania, nabożeństwa bez zastanawiania się, czy czasem nie traficie w krępującą sytuację. Obiecuję, że my będziemy bardziej skrępowani niż wy, więc zapraszam. Więc <clears throat> dziś chcę podzielić się krótko słowem i chciałbym powiedzieć coś, co bardzo pasuje do obecnej rzeczywistości i obecnego zmagania, w którym znajduje się polskie społeczeństwo, i podejrzewam, że jeśli nie zmieni się coś drastycznie z powodu jakichś strasznych okoliczności, czego wolałbym, by to nie miało miejsca, to ten problem, o którym dzisiaj powiem, prawdopodobnie będzie się pogłębiał. Problemem współczesności, problemem też w Polsce pogłębiającym się, nieznanym tak wcześniej, wcześniejszym pokoleniom jak teraz, jest nadwrażliwość. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale nowe pokolenie poprzez izolację od takiego realnego życia pośród ludźmi i pośród ludzi, poprzez funkcjonowanie przed komputerami, komórkami i tak dalej, stało się tak nadwrażliwe na wszystko to, co dzieje się w relacjach międzyludzkich, że zaczynają się wycofywać z kontaktu z ludźmi. Zaczynają uciekać od możliwości spotkania się z kimś, wolą swój własny świat, który mogą kontrolować, który mogą w każdej chwili włączyć lub wyłączyć. To nie jest dobre. Lata temu uświadomiłem sobie, że jako profilaktyk uzależnień powinienem zastanowi- zastanowić się, jeśli dalej chcę pracować z młodzieżą, czy jestem w stanie w jakiś sposób przygotować się do tego, by zacząć działać w obszarze tych problemów, które się pojawiają i które wiążą się z funkcjonowaniem młodego pokolenia w świecie wirtualnym. To nie jest tylko problem młodego pokolenia, to też jest problem starszego pokolenia, bo starsze pokolenie nijak nie potrafi się z tym młodym dogadać. I myślę, że ten problem nadwrażliwości, ten problem nieumiejętności poradzenia sobie w świecie takim, jaki, jaki jest, on się pogłębia, będzie się jeszcze bardziej pogłębiał i będzie powodował coraz więcej innych problemów, typu próby zmiany swojego nastroju za pomocą alkoholu, narkotyków, innych wynalazków, które będą miały stanowić substytut szczęścia, które trudno będzie osiągnąć w inny sposób. Każdy człowiek chciałby czuć się dobrze i chciałby czuć się szczęśliwy. Problem polega na tym, że nie ma łatwej, prostej i bezproblemowej drogi do szczęścia i zadowolenia w życiu. Zwykle szczęście, zadowolenie, poczucie satysfakcji jest rezultatem osiągania czegoś w sposób, który wymaga wysiłku, cierpliwości, który wymaga również takiej długotrwałej wytrwałości. Ktoś, kto chce być zadowolony z, powiedzmy, wspaniałego domu, który zamierza sobie wybudować, musi zgodzić się z tym, że prawdopodobnie cały ten okres zdobywania pieniędzy, budowania, robienia wszystkich innych rzeczy może być stresujący, może dostarczyć nieprzewidzianych kłopotów. Każda osoba, która kiedykolwiek coś budowała, wie, że założenia, jakie były na początku, a to, jaką drogą, drogę się przeszło, w ogóle nie ma z sobą nic wspólnego. W życiu tak jest, że aby <clears throat> coś osiągnąć, kosztuje to nas jakiś wysiłek. My żyjemy w takiej rzeczywistości, gdzie stykają się dwa pokolenia. Ludzie, którzy to pamiętają, ludzie, którzy z trudem osiągali pewne cele w życiu, i drugie pokolenie, które po prostu jest bardzo życzeniowe. Ja chcę. A jak się nie dzieje, jak ja chcę, to jestem nieszczęśliwy. To mnie ranicie. To krzywda mi się dzieje. Często, kiedy rozmawiam z pracodawcami, oni mówią o tym, że to jest przerażające, ale młodzi ludzie przychodzą do pracy i na dzień dobry, jeszcze zanim w ogóle jakąkolwiek pracę wykonali, zaczynają od opieprzenia szefa, właściciela i od wysunięcia swoich roszczeń i powiedzenia, co wolno szefowi, a co nie wolno. I myślę, że starsze pokolenie miałoby problem z wyobrażeniem sobie czegoś takiego. Ale niestety żyjemy w świecie, w którym te zmiany następują i wraz z pewnym postępem gospodarczym i podniesieniem wygody życia doszliśmy do, do punktu, w którym pierwsze pokolenie wychowywane w takiej atmosferze Wychowywaliśmy w duchu dajmy naszym dzieciom wszystko to, czego my nie mieliśmy. I to nie było mądre. Dlatego, że każde dziecko potrzebuje dyscypliny, każde dziecko potrzebuje sytuacji, w których będzie mogło wykazać się stałą wytrwałością, sytuacji powtarzalnych, w których będzie mogło funkcjonować w sposób kształtujący wytrwałość, charakter, zrozumienie tego, że w wyniku złych zachowań przychodzą złe konsekwencje, w wyniku dobrych zachowań przychodzą jakieś błogosławieństwa, podczas gdy to, co się wydarzyło w ostatnich nastu latach, to po prostu nastąpiło połączenie rodziców, którzy pamiętali, jak im było trudno i którzy chcieli zapewnić wszystko dzieciom, aby im było lepiej, więc dużo pracowali, aby móc to zapewnić. Z drugiej strony dzieci, którzy, które nie miały żadnych obowiązków, siedziały tylko przed komputerem i same się wychowywały w świecie wirtualnym. Rezultat kiepski. Myślę, że następne pokolenie będzie pracowało nad tym, jak odzyskać jakąś stabilizację, ale jakby nie jest to, co chcę powiedzieć, jakimś rozległym wykładem na temat wychowania. Myślę, że ludzie, którzy mnie dzisiaj słuchają i są rodzicami, popełnili pewnie różne błędy. Ja też pewne błędy na pewno popełniłem, ale problem, jaki jest, to to, że tworzy się ogólnie taka kultura nadwrażliwości. I teraz ta nadwrażliwość, która jest bardzo wyraźna w tym pokoleniu wychowanym bez głębszych relacji osobowych, a przed komputerami i komórkami, że ta nadwrażliwość udziela się też i starszemu pokoleniu. Bo coś, co zaczyna być na topie, coś, co zaczyna być krzykliwe, coś, co zaczyna wyrażać się na dziesiątki sposobów, zaczyna też wpływać ogólnie na postawy społeczeństwa. I kiedy ja w latach dziewięćdziesiątych tych słuchałem wykładów różnych zacnych ludzi, jak takich chociażby jak Derek Prince, który mówił o tym, że żyjemy w epoce relatywizacji, gdzie znikają wszelkie stałe wartości. I okazuje się, że prawda jest zmienna, że prawdę każdy ma taką, jaką chce, taką, jaką sobie wybierze i to, że jedna prawda drugiej prawdzie <laughs> przeczy, to wcale nie przeszkadza, by ta prawda była twoją prawdą, a ta prawda moją. I powinniśmy dążyć do tolerancji, a nie do ustalenia, co jest prawdą naprawdę. Dzisiaj wydaje się, że w miejsce poszukiwania prawdy, głębszych idei, w miejsce poszukiwania tego, czego poszukiwało pokolenie lat dziewięćdziesiątych, świeżo wyzwolone z wpływu komunizmu i zachłyśnięte poczuciem, że można w końcu myśleć to, co się myśli i mówić to, co się chce powiedzieć. Ja w tamtym okresie, kiedy słuchałem Derka Prince'a, myślałem sobie, że to, co mówi, jest przesadne i, i raczej w Polsce za moich czasów się tego nie doczekam. Więc czasami nawet sobie myślałem, może nie ma nawet sensu tego słuchać, bo to jest problem zepsutego Zachodu. Myślę, że mamy dzisiaj ten problem, bo w miejsce prawdy i głębszych idei, idei pojawiło się coś, co można by było na- nazwać słowami: ja tak to czuję. To nie ma znaczenia, że to jest głupie, ale z tym są związane moje uczucia. Ja tak się z tym czuję. Więc y, musicie uszanować to, jak ja się czuję ze swoją głupotą. Y, musicie uszanować, y, za kogo się uważam. Musicie uszanować, co postanowiłem, że będzie prawdą ostateczną, y, którą wszyscy będą musieli tolerować, bo ja z tą prawdą związałem swoje uczucia. Zaczyna robić się bardzo dziwnie. I wiecie, ja nie jestem osobą wojującą z mm, rzeczami, które znajdują się na celowniku różnych prawicowych ideologów. Ja po prostu myślę, że potrzebujemy głosić Chrystusa i ludzie, którzy się będą nawracać i będą odkrywać wartość wiary w Chrystusa, też będą zmieniali swoje życie, a grzebanie przy cudzych ideach i narzucanie im swoich wartości nie ma głębszego sensu. Jednak myślę, że to jest jakby ważne, żebyśmy zauważyli, że jest to wielka nieuczciwość, kiedy zamienia się prawdę na odczucia.
Ja tak się czuję. To musi być prawda. Ranisz moje uczucia. Nie masz prawa do tego. A co, jeśli ty występujesz przeciwko zdrowemu rozsądkowi, jeśli występujesz przeciwko prawdziwej prawdzie, jeśli też ranisz moje uczucia? Nie, nie. Twoje uczucia nie mają żadnego znaczenia, bo są dość tradycyjne, a moje są wystrzelone w kosmos, więc to one muszą być. Rozumiecie, co chcę powiedzieć? Zniknęły argumenty. Dlatego, że argumenty i zdrowy rozsądek wydają się dzisiaj być po prostu e, mm, antyczną zabawką ociemniałych ludzi. Myślę, że tak nie jest. Myślę, że kolejne pokolenie będzie bardzo, bardzo potrzebowało mocnych punktów odniesienia. I my jako chrześcijanie możemy pójść w takim kierunku, jak stało się to w wielu kościołach zachodnich, w kierunku tolerowania wszystkiego, cokolwiek ktokolwiek chciałby, żebyśmy tolerowali. Więc tak, ja na pewno nie wzywałbym do prześladowania, do tępienia, do zwalczania, bo człowiek ma prawo myśleć, co chce i robić, co chce i nikt nie odbierze nikomu prawa do wierzenia w głupoty, nikt nie odbierze nikomu prawa do pójścia do piekła, nawet sam Bóg nie odbiera nikomu prawa pójścia do piekła, więc my nie powinniśmy być w tym bardziej gorliwi od Boga. Ale nie powinniśmy pozwolić na to, by zaszeregować nas w takim punkcie, w którym będziemy tylko jedną z opcji, na którą zgadzamy się w imię ogólnej tolerancji. Żeby wyjaśnić, o co chodzi. Swego czasu któryś z poprzednich papieży zwołał spotkanie ekumeniczne różnych religii i tam padły słowa, gdzie pewien człowiek powiedział: zebraliśmy się tu w imię jednego, jedynego, prawdziwego Boga, który jest znany w naszych religiach pod różnymi imionami. Tam byli różnego rodzaju szamani, tam byli różnego rodzaju wyznawcy dziwnych bogów, a w Biblii jest napisane: nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Tam nie jest napisane, wszyscy bogowie są tym samym Bogiem. Tam jest napisane, nie będziesz miał innych bogów obok mnie. I myślę, że to, co się wydarzyło w ramach tego spotkania, to wysłanie pewnego sygnału. Chrześcijaństwo to taka sama religia, jak każda inna pogańska religia.
Niczym się nie różnimy. Jesteśmy tym samym. I skoro jesteśmy tym samym, co każda pogańska religia, to jedyne, co nam pozostaje, to tylko uczyć się, jak zbliżać się do siebie, jak okazywać sobie szacunek, bo nasz Bóg jest tak samo prawdziwy jak ich Bóg, albo nasz Bóg jest tak samo nieprawdziwy jak ich Bóg. Myślę, że nie powinniśmy pozwolić na zepchnięcie się do takiego miejsca. W Indiach <clears throat> dzieje się tak, że ludzie wyznają naprawdę miliony bogów. To nie jest przenośnia, dosłownie. I jest bardzo różne podejście do chrześcijaństwa. Ci, którzy deklarują się jako chrześcijanie i jednocześnie mówią, że no, my jesteśmy jedną z indyjskich religii i nasz Jezus też jest hinduskim Bogiem, tak samo jak wszyscy inni hinduscy bogowie. Ci chrześcijanie nie są prześladowani, dlatego że taka forma religijności jest akceptowana jako jeden z przejawów hinduizmu. Z drugiej strony, w tych samych Indiach, jeśli ktoś stwierdzi, że Jezus jest synem Boga, jedynego Boga, stwórcy nieba i ziemi, a wszyscy inni bogowie są fałszywymi bogami, to wtedy tacy ludzie są prześladowani i bardzo często płacą życiem za swoją wiarę. Myślę, że świat, w którym żyjemy, on będzie robił bardzo dużo, abyśmy pozwolili zrelatywizować się i wejść w taką dziwną opcję. Dla mnie Biblia jest Słowem Bożym. Dla mnie Jezus jest Synem Boga. On jest tym, który przyniósł nam odpuszczenie grzechów. On jest tym, który umarł z powodu moich grzechów, tym, który został pogrzebany i tym, który zmartwychwstał. Wierzę, że Jezus narodził się poczęty w nadprzyrodzony sposób mocą Ducha Świętego w ciele Żydówki Miriam. I e, nikt e, nie ma e, prawa oczekiwać ode mnie, że ja uznam to za taką samą prawdę jak grecką mitologię. Grecka mitologia jest grecką mitologią. Przesłanie Biblii jest przesłaniem wszechmogącego Boga do człowieka. Ale świat, w którym żyjemy, on będzie to kwestionował. Będzie spychał nas powoli, powoli w kierunku relatywizacji. I koniec końców okaże się, że kiedy nie będziemy chcieli dawać się spychać, to świat będzie krzyczał, będzie płakał i będzie ogłaszał, że go ranimy, że skrzywdziliśmy go, że dotknęliśmy go do żywego, że jesteśmy fanatycznymi, podłymi ludźmi, którzy nie mają tolerancji wobec innych. Ja nie jestem zainteresowany okazywaniem innym nietolerancji, ale ja mam prawo jako chrześcijanin wierzyć w to, co wierzę.
I <clears throat> myślę, że nadwrażliwość jest czymś, co może zostać użyte przez diabła na wiele, wiele różnych sposobów. Ta nadwrażliwość będzie mocno się manifestować w zetknięciu między radykalnie wierzącymi chrześcijanami a ludźmi świata zewnętrznego, którzy chcieliby te chrześcijaństwo zepchnąć do takiej pozycji, w której tak naprawdę jest zaprzeczeniem samego siebie. Bo je, jeśli Jezus to taka sama postać, nie wiem, jak jakiś, powiedzmy, um, święty Mikołaj z katolicyzmu, jakaś bajkowa postać, w którą wypadałoby wierzyć, żeby dzieciom było miło, to to chrześcijaństwo traci sens. <clears throat> Apostoł Paweł powiedział, jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, to nasza wiara jest daremna. No nie ma najmniejszego sensu. Jesteśmy kłamcami, którzy okłamują samych siebie i innych. Ale to nie jest prawda. Chrystus pojawił się kiedyś w moim życiu i wyciągnął mnie z mojej osobistej śmierci, z której ja nie byłbym w stanie sam siebie wyciągnąć. Widziałem wielokrotnie, jak w odpowiedzi na modlitwy Bóg uzdrawiał, przemieniał życie ludzi, jak uwalniał z nałogów, z niewoleń, jak przynosił realnie zbawienie. On jest przez cały czas taki sam, ale świat, w którym żyjemy, tak bardzo się zmienia i tak bardzo chce zmienić nam jego obraz, że myślę, że potrzebujemy o to zawalczyć. Gdyby była to tylko i wyłącznie kwestia naszych osobistych, wewnętrznych przekonań, to tak naprawdę można było powiedzieć, o co cały ten szum. Problem tkwi w tym, że wiara w Biblię coraz częściej boli świat zewnętrzny. To się w Polsce też zacznie. Na Zachodzie są podejmowane różnego rodzaju dziwne eksperymenty z Biblią, gdzie trzeba pewne wersety powyrzucać, bo one ranią uczucia to mniejszości seksualnych, to jakichś innych ludzi. Wiecie, nic mi do tego, kto co wyprawia w łóżku, to jest jego sprawa. Ale jeśli ktoś z tego powodu, co wyprawia w łóżku jako niechrześcijanin, chciałby zmieniać moją Biblię, to niech nie płacze z nadwrażliwością, jak te słowa mogły znaleźć się w Biblii. To jest słowo Boga i niczyje uczucia mnie nie obchodzą. To jest słowo Boga, to jest Biblia, ona powinna pozostać w takiej formie, w jakiej jest. I chrześcijańska wiara powinna pozostać w takiej formie, w jakiej jest. <clears throat> Przemiany mentalnościowe przechodzą przez nasz świat niczym tsunami. Myślę, że przyjdzie taki moment, w którym wielu ludzi ocknie się, odkrywając, że w swoich kościołach starali się być mili, grzeczni, niekontrowersyjni i tak naprawdę wyhodowali rzeczywistość, w której nie potrafią się później odnaleźć, bo tak dalekie jest to od prawdziwego chrześcijaństwa. Myślę, że od czasu do czasu trzeba to przypomnieć, bo e, jeśli nie postanowimy być mocno osadzeni w Słowie i pozostawać przy nim takim, jakim ono jest, to zjawią się za pomocą najróżniejszych form oddziaływania, czy to przez media, kulturę, czy najróżniejsze inne formy, zjawią się zjawiska, zjawią się nowi ideolodzy, zjawią się nowi architekci społeczni, którzy będą chcieli poukładać nam, jak powinniśmy rozumieć Biblię i co z naszego chrześcijaństwa jest do stolerowania, a co nie. Pamiętam, jak w jednym z krajów, które odwiedzałem, pewien człowiek opowiedział mi coś takiego. Wiesz, tutaj jest wielka stołówka przy tym kościele, są zgarniani bezdomni, są karmieni, to, tamto. Próbowałem pomagać, ale problem polega tam na tym, że w tej kościelnej stołówce nie wolno z tymi ludźmi rozmawiać o Jezusie. Mówię, dlaczego? No taki jest regulamin. Nikt nie może głosić Ewangelii tym ludziom. Ten kościół dostaje ogromne pieniądze na karmienie tych ludzi, ale wymóg jest taki, że nikt nie może nikomu mówić o Chrystusie. Byłem zaskoczony. Później zadałem kilka pytań, aby zidentyfikować, z jaką organizacją są związane fundusze, które są przeznaczone na tą stołówkę i tak szczerze mówiąc trafiłem za pierwszym pytaniem. Ale ja podejrzewam, że świat zmienia się w taką stronę, że kto wie, czy my w Polsce nie będziemy musieli się tłumaczyć. Nie będziemy musieli się tłumaczyć z tego powodu, że jesteśmy tym, kim jesteśmy, że wierzymy w to, co wierzymy i że uważamy Biblię ciągle za Słowo Boże.
Więc e, <clears throat> może to, o czym dzisiaj się dzielę, nie jest typowe, ale problem tkwi w tym, że prawda została coraz mocniej, może została, nie wiem, czy to dobre sformułowanie, ale w tym, co obserwujemy w społeczeństwie, to bardzo wielu ludzi zamieniło prawdę na uczucia. Zadają sobie pytanie, jak ja się z tym czuję, a nie czy to jest prawda. Jak się inni z tym czują, a nie to, czy to jest prawda. Dla mnie wszystko to, co jest napisane w Piśmie Świętym, jest prawdą. I mam te poczucie, że coś się dzieje. Nie wiem, jak wy to odbieracie i czy to, co dzisiaj do was mówię, ma dla was sens i czy jest potrzeba, aby o tym mówić. Ale ja mam świadomość, że zmiany, które nastąpiły w ostatnich latach, one się będą pogłębiały. W którymś momencie bardzo wielu ludzi obudzi się z ręką w nocniku. Wygoda, odczucia, pielęgnowanie e, mm, możliwości samostanowienia ponad możliwość współtworzenia czegoś. Dzisiaj jesteśmy społeczeństwem, w którym młodzi ludzie w wielu przypadkach nie zakładają nawet małżeństwa czy rodziny. Jesteśmy społeczeństwem, w, których, w którym wiele kobiet młodych stwierdza, że nie wyobraża sobie, żeby kiedykolwiek jakiegoś bachora urodzić. Wiecie, to nie jest tak, że się ludzie tacy rodzą. Ludzie są tak edukowani przez kulturę, przez media, poprzez różnego rodzaju wpływy. Gdyby tego nie było, bo czym różni się ta dziewczyna, która urodziła się dwadzieścia lat temu, od tej, która urodziła się czterdzieści lat temu? Tym, że coś innego dostało się przez media do głowy. Coś innego zaczęło kształtować <clears throat> charakter i e, sposób postrzegania świata. E, więc myślę, że to jest coś, nad czym powinniśmy od czasu do czasu się zastanowić, bo jeśli jako Kościół mamy jakąś rolę do wykonania w społeczeństwie, to myślę, że powinniśmy być takimi wyspami, które nie ulegają temu tsunami i tym przemianom mentalnościowym. Kiedyś ludzie będą potrzebowali za wszelką cenę takich kotwic, takich miejsc, takich ludzi, Którzy będą mieli naprawdę rzeczywiste wartości, wokół których będzie można budować normalne życie, a nie abstrakcyjną wolność, która tak naprawdę jest wolnością do bycia zaprogramowanym konsumentem przez koncerny. Chyba jadę za daleko. <laughs> Przestaje to być kazanie, zaczyna być to przesłanie ideowe, ale dotyczy to rzeczywistego świata, rzeczywistych problemów, więc myślę, że zostawię to do przemyślenia.